Siema, jestem Mati, dzisiaj ze mną jest Tiger i Marcel.
Siema.
A dzisiaj pokażę wam wyzwanie Gotham. Zapal bat sygnał, bat sygnały poza Gotham. Wyzwanie to nie jest trudne, chłopacy pewnie mają to ukończone, co nie?
Marcel, a nagrasz też live'a?
Dawajcie, nagrywajcie wszyscy. Ja nagrywam krótkie odcinki z poradnikiem, jak to zrobić. Dobra. No, pokażę wam na mapie, gdzie są bat sygnały. Polecicie sobie tam i zrobicie, bo ja nie będę latał po wszystkich lokalizacjach, ponieważ nagrywam na PS i tak szczerze cięć nie umiem za bardzo zrobić. No i po prostu... Ej, ten. Ej, Marcel, zobacz sobie jeszcze raz ten kilof. Albo wiesz co? Zrobię ci przysługę. Jak on będzie w sklepie, do mnie będziesz musiał go kupować. Bo ci gifta wyślę.
Już?
Gifta ci wyślę.
A komu wyślesz? Mi czy Marcelowi?
Tobie i tobie.
No dobra.
Ja teraz mam 0, ale niedługo będę doładowywał.
Czy mama ci kupi po golce?
No przecież niedługo będę doładowywał. Dobra, a propos lokalizacji, pierwsza lokalizacja to tutaj, na tej górce. Macie pierwszy sygnał, drugi macie niedaleko tutaj, a trzeci macie tutaj.
Lecimy. Na Gothama.
I tam macie lokalizację, czyli tu, tu i tu.
Na Gothama.
Dobra, lecimy. Dawajcie na... A wiecie co? Dawajcie na lagunę i najlepiej będzie.
No dawać na leniwą.
To było
Kto z was pamięta tryb podłoga to lawa?
Ja zawsze byłem taki głupi i latałem na lagunę.
Już nie powróci?
No wow.
A dlaczego on już nie powróci?
Nie wiem, ale po prostu nawet oglądałem sobie tam streamerów, jak mówili o tym. Po prostu oglądałem szoty od jakiegoś bambika.
Kurczę, ale szkoda, że podłoga już nie robi to lawa.
O, i tutaj macie też jeden sygnał na lagunie leniwej.
Bardzo fajny tryb.
Widzicie? Tam macie na górze bat sygnał. Sobie też możecie oczywiście zlutować. To też wam się zaliczy. Gdzie wy jesteście? O.
Ja jestem na leniwej.
Dobra, czyli tak, macie tutaj, wam pokażę lokalizację. Pierwsza tutaj. Druga, widzowie, macie tutaj. Trzecią macie na lagunie tutaj na górce. A czwartą, gdzie ja jeszcze pokazywałem? Tu, tu, gdzie? Tutaj. I jeszcze jedna gdzieś wam pokazywałem. A, no i tu, czyli po prostu macie tu przy słonach, tu przy zgubnych, tu przy Pleasant i na lagunie.
No ja nie gram, pa!
Dlaczego, człowieku? Już idę po twoją kartę, człowieku.
Nikt moją kartę nie pobiegnie, a bananek maloła.
No nie widzisz?
Już lecimy po swoim
Bananek maloła.
No, nie podjeżdżaj tam. Bananek ma mało HP. Dawaj, i on też ma mało.
Może zobaczę 3 godziny.
Marcel, dawaj do nas. Do niego raczej się. Ten do oni weszli, ten Black Knight mi ten to wskoczył, a ten bananek to mi tak od boku wziął. Bananek tak oberwał ode mnie.
Kurde, ale żebym zlamił.
No co?
No kurde, dawaj Marcel!
Ja.
No, to fajnie. Dobra, lokalizację wam pokazałem, do zobaczenia.